Hej wszystkim! Na paznokcie nałożone mam już dwie warstwy lakieru matowego. Jest to lakier z barry M o numerku trzysta czterdzieści Espresso. Będzie potrzebna nam również wykałaczka i jakiś przeźroczysty lakier do paznokci. Nakładam odrobinę tego lakieru na karteczkę, po czym biorę wykałaczkę i zaczynam robić wzorki. Jak widzicie, staram się tutaj robić wzorki w stylu ślimaczków. I tak właśnie prezentują się paznokcie w porównaniu z tymi gładkimi, matowymi paznokciami. Także zabieram się za następny paznokieć, na który będę za chwileczkę nakładała brokat. I tak jak wspomniałam, osypuję delikatnie ten środkowy paznokieć złotym brokatem. Zabieram się do dokończenia paznokci. Także jak sami widzicie, barokowe paznokcie w moim wykonaniu są bardzo łatwe i szybkie w wykonaniu. Dajcie mi znać, co o nich myślicie i czy filmik Wam się spodobał, a ja z Wami zobaczę się już w kolejnym filmiku. Pa, pa!